Dzień dobry, w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy grali w Super Duelist Stickman. Dzisiaj pogramy też. Dzisiaj będziemy grali tutaj tryb taki. Nie player, tu. Nie, tutaj player, a tu hardcore. I dawaj. A oczywiście na mnie. Co? Nie wiem jak, ale... Dobra. Co jest? U niego to normalnie działa. Co? Powiedzcie mi jak. Dobra. Dobra. Ajdź. Co? Nie wiem, ale dobra. Dobra? Dobrze jest. Źle jest. Jak? A u niego raz pobiło? A nic się nie stało. Dobra, lepiej niech będzie niebieski, niech będzie niebieski. Niech zginie niebieski. Lepiej, żeby dotknęła piłka niebieskiego. Co? Nie go zaliczą. Zabij. Teraz ja nie podchodzę do... Ale ona musi do mnie, prawda? Dobra, idź sobie. Ja nie chcę. Co? Jak? Dobra. Widzę się... O, widzimy się niedługo. Dobra, już jestem. Dobra, szybko. Nie będziesz mieć tak łatwo. Dobra, wygrałem. On nie może zdobyć 3 punktów. Dobra, idź tam do przodu. No tam, idź tam. Dobra. Ty możesz tam iść, ja tylko popnę i popnę. I popnę. I popnę. I...
Już, chłopie. Aha, no na niego to nie działa taka piłka. Powiedzcie mi jak. Jak to możliwe, że bot nie zostaje sobie? Ale dobra. Niech będzie. Dobra. Co? Dobra, nie, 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 ostatni punkt. Dobra. Jemu brakuje. Idź sobie, idź sobie. Proszę, proszę, masz piłkę. No. Co mnie popychasz? Dobra, masz piłkę. Tak! Nie wiem, jak to zrobiło, ale chyba się zacięła piłka. Nie, masz. Ma. Dobra, możesz sobie iść. <laughs> Dobra, idź do piłki. Aha. Dobra. Ostatni raz i to już koniec. No chyba, że wygram, ale... Dobra, idź sobie. Dobra, jeszcze może być jedna runda. Tak! Aha, dobra. Ostatnia runda. No chyba, że wygram, nie wiem. Widać, że już przegram. Dobra. Kończymy tą rundkę i gramy w Bossa. Dobra. Nie! Dobra, od nowa. Dobra. Chodź. Dobra. O nie! Moja noga! Au. Dobra, zabity przez tego. Dobra. Bo on ma dwie rzeczy i ma więcej HP, ma łatwiej. Dobra, skaczę do tego. Na niego. Dobra, zamieńmy się miejsca. Dobra, już umarł, nie wiem od czego. Dobra, chcę być większy, tak jak... Jestem większy. Jest. Ja muszę być większy. Odejdź. Nie mogę być mały. Muszę być wielki. A.
Jak będę mały przegra. Dobra, wygram. Dobra, nic nie było widać. Dobra, chodź, teraz mnie pobij. Jak? Po prostu. Dobra, mamy tyle samo HP. Zadane. Dobra. Ajdź. Nie no. Dobra, jestem autem. Ty mnie nie zrobisz jako auto. Co? Ui. Ui. Jestem autkiem. Popsułeś właśnie auto. Dobra. Nie! Dobra, ostatnie 5 rund. Jak wygram, to będzie kolejna i kolejna. Dobra, masz, masz. Dobra, tym jestem dobry. A nie jakimś autem. Dobra, proszę, proszę. Ostatnia runda i kończę akurat tą mapę. Dobra, pa. Pa. Nie, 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 nie. Nie mogę być mały. I spadaj. Spadaj do lawy. Dobra, i chcesz laserek? Chcesz? Chcesz, no to zostań tu. Zostań tu. O nie. O nie, o nie. Dobra, wygrałem. Wiedziałem, że będzie pociąg. Chciałem go tylko przełować i szybko do portalu. Dobra, chodź. Papa. Dobra. Dobrze jest. Dobrze jest. To samo nakieruję na niego. Tylko bym musiał go... Nie, nie, proszę nie. Dobra, na szczęście przeżyję. Finał! I to sam. Dobra, nie mogę przegrać z tego. O, odejdź, odejdź! Nie mogę przegrać tego, proszę. Nie, nie, nie! Tak, tak, tak! Spadaj, spadaj do lawy. Spadnij, proszę. Spadnij. Nie, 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 nie. Tak bym użył patyka przez tego lawę, bo tam jest ściana i można tak... Może to zrobiłem, ale jak on... Ajdź, dobra. Pograjmy sobie w tą rundkę.
Nie no. Mam jakąś malownię. Ui. Mogę się spinać przez to. Mam windę. Ui. Mogę iść. Ui. Mogę spełnić pudełko. Lub z tobą kierować. Kto chce być pokierowany? Dobra, chłopie. Chłopie, zostaniesz pokierowany. Dobra, chodźcie. Chłopy, pokierowany, chodź! No, nawet nie do mnie. No nie, nie, nie. Dobra, chłopie, macie tam pudełeczko. Uj. Dobra, mogę szybko pójść tu. I każdego zabić. Nie no, ja mam głupią farbkę. O daj, chodźcie, chodźcie. Chodźcie, chodźcie. No, no. Dobra, pokieruję to. Dobra, idź tam. Nie, nie. Chłopie. Nie możesz do mnie iść. Chłopie. Dobra. Zabity boss. Dobra. Nie mogę tobie ufać. Dobra, żartuję. No nie, będę autkiem. Autko. Juhu. Kozackie autko. Oj. Oh no. Idź tam. Idź tam. Hui. Zabity. Ui. I tak. Tak. I. Dobra. I robimy tak. Macie tarczę? O, masz miecz. Dobra, pobiję cię ręką. Nie, nogami. Masz nogami. To chce nogami zostać. Masz. Nie no, to trochę dziwne takie. Czemu tak zrobili? W sumie o co chodziło im z tą magią? Kozacka jest na innych, co są na hita, miliony. Uj.
Macie, jestem taki wielki butowy, mogę każdego uderzyć nogą. Wii. Wii. O nie! Trzeba supermocy na tego. On mnie wtedy nie dosięgnie. O. Dobra, tego trzeba. Tego trzeba zrobić tak. Dobra. Dobra, teraz mam normalny pistolet. Oj, oj, oj. To jest zły. Siemano! Siemano. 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 Siemano i siemano. Nie, nie, proszę pana. Tak się ze mną nie... No, chłopie. Dobra, chodź żółty. Lepszy żółty, bo ma... O! Chłopie! Uuu, proszę pana, tak się ze mną nie robi. Nie no, autkiem było lepiej. O, co to, tata. Łodzia, kto chce zostać tym mieczem? Mam taki miecz. Ła, mogę się nawet przeteleportować. Zobaczcie. Robię portal, tylko muszę tym zakręcić. Ła. Dzia. Łodzia! Dobra. Tu chcę zostać. Tu chcę zostać. Mogę was zamrozić. U, proszę pana, proszę się tak nie odpychać. Proszę pana, proszę wyluzować. Kuleczkę panu dam luzującą. O, no połóż się pan. Pan chyba był zmęczony. Proszę. Nie, pan niech wyluzuje. Pana musimy uśpić. A nie, raczej nie. Pan uciekł, okej. Pan raczej poszedł do swojego pokoju. Dobra, potrzeba uśpić. Tego to znamy. Chłopie, trzeba pana teraz uśpić. <gasps> Właśnie, dobra, VIP. Trzeba było tak dotknąć. Jak tam, dobrze się śpi? Dobra, trzeba uśpić. O nie, proszę pana. Trzeba was uśpić.
Znaczy, wyluzować teraz. Dobra, masz. Masz. Dobra, uśpić. Dobra, proszę. Musimy pana. Teraz naprawdę. Walka! Bo się inne liczą się lepsze. Liczą się po więcej. O, to jest lepsze, bo ma inne kolory. Mamy już to. Dobra, proszę pan. Nie! Dobra, to jest normalne. Tylko większy. Proszę państwa. Proszę państwa, pan. Dobra. To na dzisiaj koniec. Wy super duelist Stickman i pa!